I give to you, really don't deserve it. But now there's nothing you can do. Goodbye.
Witam, z tej strony EyesNake. Kontynuujemy dzisiaj podróż do Silent Hilla. Widzicie, wracamy do koszmaru. Tunel się nam powiększył. Będzie to nowa lokacja. Jak się nie mylę, nad jeziorem, chyba Silent Hill. W ostatnich wydarzeniach w mieście, w metrze, której nie udało się nam uratować Cynthii, trafiamy do kolejnego koszmaru. Bohater jest nam cały czas uwięziony w tym pokoju, dopiero wyjście przez ten tunel daje mu jakby okno na świat, gdzieś może się wydostać, choć ten wydostanie się, nie wiem, czy nie lepsze zostanie w tym pokoju. Dobrze, jesteśmy. Muszę sobie przypomnieć, jak się uderzało. Dobrze. Co my tu mamy? W ogóle jest co zwiedzać. Pismo ze ścian w pokoju. Też się pojawia. Warto eksplorować. Niby to jest dość... O, tu też mamy jakieś wejście do tunelu. Nie będziemy wchodzić tu z powrotem. Pozbędźmy się tego dziadostwa. O, piękna seria. Teraz tu ich sobie podeptamy. Pozbędziemy się tego tałatajstwa. Nawet dużo życia nie straciłem.
To widziałem. To sterowanie. Bierzmy co popadnie. Oboje się przydadzą. No tu coś. No, dalej trzeba iść. Nic nie ominąłem nic. Zaś. Przecież ja tędy nie wszedłem. No, nieważne, idziemy dalej. Że mnie przeatakowało. No. <laughs> Seria. Gin, Batmanie. To coś gdzieś prowadzi? Niekoniecznie. W Silent Hillu lepiej się rozglądać, bo tu jakaś głupotka może zadecydować, że czegoś nie zrobimy. Dobrze, jesteśmy dalej. O! Bierzemy. To mi się podoba. Tu nie ma nic. Lepiej pooglądać takie badziewia. Już od dłuższego czasu przyjeżdżam tu do Silent Hill. Chciałbym w końcu spotkać diabła. Zawsze kiedy przyjeżdżam do tak świetnego miejsca jak Silent Hill, jestem naprawdę podekscytowany. <laughs> Ale skuchań, nie mogę tego podekscytowany. Jasper Game. Bierzemy ten notatnik. Nie jestem pewien, co miało znaczyć, gdy powiedział ten wścibski facet. Jego domem jest sierociniec w środku. Jezioro jest na północnym zachodzie, zatem przeciwna jest południowy wschód. Ten wścibski facet powiedział także inną rzecz, której nie zrozumiałem. Jeśli nosisz odkopany klucz, nie możesz zawrócić. Musisz położyć go gdzieś przed swoim powrotem.
Jakaś notatka. Jakaś podpowiedź. Przepraszam, że się przejęzyczyłem. O, tu jest jakiś felek. Może go potniemy piłką. Co mi powiesz ciekawego o felku?
So you came to investigate this stone too. There was another guy here before, a real nosy guy.
No to zobaczę ten kamień.
But I was the one who found the stone first. In the old days, the natives called it Nakihona. They used it in a ceremony for talking with their dead ancestors. And now those guys are using it too. Call it the Mother Stone. They're just up ahead in that weird building, operating some kind of crazy religious cult.
No gościu się czegoś boi.
They used to collect orphans and did things to them.
Jakiś kamień, jakiś kult.
Kind of gives you the chills, huh?
Tu jest jedna dróżka. Są te słynne kamienie.
This stone.
Ale tu nie ma. Trzeba się rozglądać. Każda głupia... O. Co tu coś będzie? No chodź, chodź. Ale dorobię. Piła jest do dupy. O. Ło. Niezły finisher. To załadujmy na drugiego gadka. Finisher, finisher. Te psy są ślepe, dlatego one atakują dopiero na węch. No, finisher. Fajnie. Nie, żebym... O kurczę. No co to jest? Jakieś dziwne. Już się stresuję przy tej grze.
Tnij, tnij. Kuśt. Co za gościu. Nie zginę przez was, osły. Tyle z was będę miał. O, fajnie. Piła jednak się okazała bardzo słabą bronią. Już tyle życia tu straciłem. Społeczność popierająca uśmiech w Silent Hill. Dom życzeń. Sierociniec opanowany przez kult. Może, żeby tu mnie tylko nic nie dożarło. No ja bym postanowił może wejść, zapisać. I wracamy.
Help me! Help! Let me out of here!
There's something going on in this room.
What do you mean?
I heard weird noises coming from inside there.
Help!
Hey, Richard, can you see anything from your window?
No. Everything looks pretty normal to me. The guy who lives here, what's he like anyway?
I know his name and face, but that's about it.
Well, I'm gonna go call the super.
Yeah, good idea.
Damn it. They can't hear me.
No to dobrze, wracamy. Podładowałem się. Wracamy do dziury. Dobrze, jesteśmy już. Idziemy tą drogą. Idziemy na mapę. Tam mnie nic nie ominęło. Nie będę walczył. Tylko życie tracę na tym. Tak więc ładnie wyminiemy wszystkich. Gdzie te nogi tam wiszą? Dobrze. O, jaka ładna miejscóweczka. Zakręćmy się. To jest jezioro Silent Hill. No to loka, ale to jest nad Silent Hill. To znaczy, że już to jest całkiem niedaleko. No, jakieś tam coś tutaj jest. Przepraszam za to sterowanie, ale ono jest masakryczne. Poczytajmy jeszcze trochę. To jest dziwne pismo, nic nie rozumiem. Dobrze, to chyba wynosimy się stąd. Nie będziemy tam szli. No, odczepcie się. Coś okropnego, jaki durny pan. Zwodzik. No bo przecież zginę. Patrz, jakie downy. Dobrze, tu jesteśmy z powrotem. Teraz czy iść na cmentarz chyba by się przydało iść. Tam chyba Cmentarz. Brać się stąd, brać się stąd, tu jest nieciekawe. Skrótam go, skrótam go.
Hey, little boy, what are you doing here?
You're finally the third revelation. Something's gonna happen. That nosy guy that was here, he said it too. Something big is gonna happen.
Jak na tamte lata całkiem niezła animacja.
Finally, it's gonna happen! <laughs>
Gościu nie jest normalny. Nie ma się co oszukiwać. Całe życie z wariatami. Zobaczmy, czy się da wejść. A. Zamknięte. Tu co mamy fajnego? Tylko numery. Ten numer to nie był numer Cynthii? Gra mi się strasznie wysypuje pod Windowsem. Nie wiem, czy to wina spolszczenia. Grałem jakieś starsze spolszczenie, no bo nie mogłem grać, co chwilę zwiecha, dlatego tu wiem, że tu już nic po drodze nie było. Tego tak nie eksploruję, tego terenu. Musicie mi to wybaczyć. O, Stefan, co jest?
The door won't open. That nosy guy gave me something really good.
O, coś ma fajnego.
I could let you have it, but not for free.
Mogę ci piłą przelecieć przez pysk, to może oddasz.
I'm really thirsty.
Tu coś mamy.
I'm so...
Czekaj, czy będzie chciał. Tak, chciał. Super. A że ziorno.
Oh man, that was awesome. Here, take this.
Przyjemność po mojej stronie.
There's something written on it.
Dobra, dawaj łopatkę.
No. To mi nie pomogło. Nie wiem, ile mam życia, kurczę. Tu jeszcze nie byłem. Nie latarnią, nie. No tu też jest spokój. Nie powiem, że prawie zemdlałem. Boże. O. Gdzieś muszę coś wykopać. O Jezus Maria. Ta durna pała też tu. I tu gdzie tu? Odczep się. Odwal się. Gdzieś mam wykopać. Może tu, tu? Dobra. No, wreszcie coś rozwiązałem. Dobra, mam kluczyk. Luks. Czy możemy iść? No. Pamiętam, że tą mgłę się nie można przedostać. Trzeba ten klucz zostawić w domu. W skrzyni dopiero w sierocińcu sobie go odebrać. No, pan rolnik tu sobie siedzi. Ja go tak zrobię. I teraz do sierocińca. Jak najprostszą drogą. Trzeba tego durnia ominąć francowatego. Tylko nie jego. Te psy durne też.
Dobra, jest. Jesteśmy w sierocińcu. Tamten chleje dalej. Idziemy po kluczyk. I będzie... No to kluczyk mamy, idziemy otworzyć. Trzeba było się wrócić właśnie do domu po ten klucz, bo przez mgłę się nie dało otworzyć. No i wchodzimy do środeczka. Co tu mamy? Kurczę. Jest tu co ciekawego? Tam syf, tu syf. O, żeś mnie chłopie wystraszył, zwariowałeś. Chyba sierociniec jest pusty. Czekaj, coś tu, gdzieś coś. No coś mamy. Drugi znak i Bóg rzekł, podaruj mi krew 10 grzeszników i białą oliwę. Zostaniesz wypuszczony z więzów ciała i otrzymasz moc niebiosów. Z ciemności i próżni przywołaj czwarty mrok i opasaj siebie rozpaczą dla co to? Płonącego wiedzę. Trzeci znak i Bóg rzekł, powróć do źródła poprzez pokusę grzechu, pod czujnym okiem demona, blaskając się samotnie w bezpostaciowym chaosie. Tylko wtedy cztery pokuty zechcą być w sojuszu. Jakiś rytuał. Nie będzie. Nie będzie. O, drzwi są. Nie wiem, czy tam iść. Aż strach. Zobacz jeszcze na górę. Zamek zepsuty. Nie wiem, czemu te drzwi się kopcą. Wolę tam nie wchodzić. Idziemy. Już teraz nie jest wszystko przetłumaczone. Ze względu na to... O kurczę. Gościu odprawił rytuał.
I finally met him! The one the nosy guy talked about! The devil!
No to tego też nie uratowaliśmy. Znaczy nie sądziłem, że to jego, myślałem, że to dziecko będę ratował.
A special news report. In a forest near Silent Hill, the burned corpse of a 30-year-old male was discovered earlier today. The police have ruled it a homicide and are investigating. The numbers 17121 were reportedly carved into the man's body. Due to the marks on the victim, the police are investigating possible links to the Walter Sullivan case 10 years ago.
Walter Sullivan. Jeszcze zdjęcie poznajemy. Zobaczymy, czy coś nie ma do oglądania. Ale o, jeszcze coś ktoś dzwoni. To było? To magazyn? No nieważne, zobaczmy jeszcze, kto puka. I na tym zakończymy. Więc z tej strony EyesNake, jak się podobało, proszę łapki w górę. O, i spróbujemy kontynuować tą serię, jeśli się nie będzie sypać.
This is the superintendent. Are you in there, Henry?
Help me! There's something wrong with this room! Help! Let me out of here!
Is anybody home?
What's going on here?
Jak widzicie, w lewym dolnym rogu znów ręka czerwona doszła.
No.
To znaczy, że trzeba łapkę w górę dać.
Yeah. That's strange. It's the right key. I'm sure I heard something in there. Yeah. That sound.
On coś wie.
It's the same one as back then.
A kiedy?